Witaj w Ogrodach Medytacji. Ja nazywam się Matylda Jagłowska i dzisiaj chcę porozmawiać z Tobą o relaksacji świadomości emocjonalnej. Pamięć ciała jest ściśle związana z pamięcią zmysłów oraz emocji. Traumatyczne wydarzenia zapamiętywane są głównie pod kątem sensoryczno-emocjonalnym, ale każda emocja osadza się w naszym ciele poprzez konkretne fizyczne odczucia. Najczęstszym błędem w postrzeganiu naszej psychiki jest izolacja stanów psychicznych od ciała. Ludziom wydaje się, że te dwa aspekty, fizyczny i psychiczny, możemy rozpatrywać zupełnie osobno. A przecież jesteśmy jednym, super skomplikowanym, ale wciąż jednym organizmem, którego wszystkie elementy są od siebie zależne. Nie jest to szamański wymysł totalnej biologii, ale prawda udowodniona dziesiątkami badań klinicznych. Najlepiej możemy to zaobserwować w sytuacji traumy, chociaż słowo najlepiej nie jest tutaj zbyt trafione. Niemniej jednak w sytuacji traumy lub podwyższonego stresu, kiedy w wyniku wyrzutu kortyzolu zablokowany zostaje hipokamp odpowiedzialny m.in. za chronologiczną pamięć autobiograficzną, a z kolei aktywuje się ciało migdałowate, które rejestruje niechronologicznie pamięcią nieświadomą w ciele. Postępujący rozwój neuronauki powoduje, że dostrzegamy pewne luki w nurcie psychologii poznawczo-behawioralnej, która w ostatnich dziesięcioleciach stanowiła w zasadzie główny nurt psychoterapii i bynajmniej, nie zrozumcie mnie źle, nie kwestionuje skuteczności i zasadności metod poznawczo-behawioralnej. Jest to jeden z najlepszych nurtów psychoterapeutycznych, bardzo dogłębnie przebadany i rzeczywiście super skuteczny. Niemniej jednak w terapii traumy uruchomione mechanizmy dysocjacyjne i całość spektrum PTSD wymagają według mnie pełniejszego spojrzenia na człowieka, jego mózg, duszę i ciało. Najsłynniejsi badacze terapii traumy, tacy jak Peter Levine, Bessel van der Kolk, David Berceli czy Babette Rothschild, od lat weryfikują powiązania traumy z procesami zachodzącymi w ciele. Obecnie pomaga w tym także wykorzystanie nowych technologii, które dzięki technikom obrazowania i mapowania pozwalają obserwować aktywność mózgową i neurologiczno-mięśniową. Dlaczego ma to dla nas znaczenie w życiu codziennym?
Otóż każde przeżywane przez nas doświadczenie rejestrowane jest w naszej pamięci jako wspomnienie zawierające kompletne elementy: doznanie, afekt, wyobrażenie, zachowanie i znaczenie. To pełne połączenie jest prezentowane w modelu Petera Levina i ulega destrukcji w przypadku traumy. Zdarzenia traumatyczne powodują dysocjację, czyli odłączenie się części z jego elementów, przez co ulegają one achroniczności lub wymazaniu. Czasami tak po prostu znikają z naszej pamięci świadomej, ale pozostają zapisane w zasobach nieuświadomionych, głównie pamięci sensorycznej. Podobny mechanizm dotyczy wszystkich wydarzeń, z którymi mamy do czynienia w całym swoim życiu. Wszystkie one zapisują się w podobny sposób i nawet jeżeli nie ulegają temu procesowi dysocjacji, to najsilniej trwają właśnie w zasobach pamięci nieuświadomionej. To właśnie element pamięci w ciele, w postaci zespolonych ze sobą emocji i fizycznych odczuć, stanowi zapis pełni naszych reakcji. Czym więc jest ta wspomniana sensoryczna relaksacja świadomości emocjonalnej? Otóż jest to proces, podczas którego w kontrolowanych warunkach terapeutycznych czy medytacyjnych pracujesz swoim ciałem i psychiką. W sprzężeniu zwrotnym wykonujesz trening nad swoimi emocjami i wrażeniami fizycznymi. Czyli idąc przez scenariusz relaksacji zmysłów, poprzez pracę z uczuciami i odczuciami w ciele, pozwalasz w konkretnych ćwiczeniach uzyskać sobie samemu, sobie samej informację, w jakim obszarze Twojego ciała przechowywane są bodźce i wrażenia sensoryczne związane z konkretną emocją. Mogą to być bardzo różne wrażenia fizyczne, od, delikatnych i przyjemnych, poprzez drażniące, aż po wręcz silne wrażenia bólowe. Możesz je odczuwać w dowolnej przestrzeni swojego ciała, na dowolnej jego głębokości. Dana emocja może w tobie wywoływać jedno wrażenie albo całą ich falę. Jest to związane między innymi z szerokim spektrum powiązanych uczuć, które powodują, że nakładające się na siebie emocje są zwykle wiązkami, a nie czystym, pojedynczym odczuciem.
Rosnąca świadomość poprzez ćwiczenia jogi, tai chi, medytację czy inne metody uzyskiwania kontroli nad ciałem ułatwia nam poznawanie naszego organizmu. Dzięki tej pogłębionej pracy możesz łatwiej identyfikować i mapować poszczególne jego obszary i obserwować swoje reakcje. W połączeniu z pracą na emocjach zyskujesz narzędzie do pełnej harmonizacji i umiejętność wpływania absolutnie na całość swojego organizmu. Jest to niezwykle pomocne nie tylko w przypadku tej już wspomnianej pracy terapeutycznej z traumą, ale w regularnym, codziennym procesie samodoskonalenia, w regularnej, codziennej redukcji stresu, z którym masz do czynienia nieustannie. Medytacja sensorycznej relaksacji świadomości emocjonalnej jest tak naprawdę ścieżką, która przynosi ukojenie zmysłom. Jest to proces, który pozwoli Ci zyskać większą świadomość swojego ciała, odczuć w oparciu o zmysłowe doświadczenie tych emocji. Jest to trening, który naprawdę w łatwy sposób pozwala lepiej zrozumieć swoje emocje. Poprzez ich zmysłowe doświadczanie uczy, co w danym momencie czujesz, pozwala się zaprzyjaźnić z tymi odczuciami, a w rezultacie zdobyć umiejętność wzmocnienia pozytywnych i redukcji negatywnych odczuć. Jeżeli myślisz, że nie musisz ćwiczyć, bo wiesz, co czujesz, to zastanów się, ile z tego, co kumuluje się w tobie i odczuwasz wieczorem po całym dniu, jesteś w stanie zidentyfikować i połączyć z konkretnymi wydarzeniami dnia. Emocje, których doświadczamy na co dzień, niosą ze sobą całe spektrum uczuć. Poprzez złożoność sytuacji społecznych, których jesteśmy aktywnymi uczestnikami lub obserwatorami, zaciera się tak naprawdę barwa i ładunek emocjonalny, który przyswajamy jak gąbka, chłoniemy cały dzień. To mieszanie barw i emocji może nas konfudować, może prowadzić do trudności w takiej absolutnie jednoznacznej identyfikacji. Nawet jeżeli dobrze znamy swoje odczucia. Sensoryczna relaksacja to metoda bazująca na mapowaniu. Mapowaniu i zespalaniu emocji z fizycznym odczuciem lokalizowanym w ciele. To oswajanie i budowanie świadomości emocjonalnej, które naprawdę ułatwia radzenie sobie z codziennym stresem, trudnościami, przeszkodami, zniechęceniem, etc.
Reasumując, czym jest uczucie? Uczucie to emocja psychiczna, ale uczucie to też doznanie fizyczne. Zatem doznanie psychiczne, fizyczne, sensoryczne, zmysłowe, namacalne odczucie. I każde przeżycie, nie tylko trauma, jest jak fizyczna blizna pozostająca trwałym śladem w Twoim ciele. Jedne są przyjemne, wspaniałe, chcemy je zachować, pielęgnować. Innych wolelibyśmy nigdy nie poznawać. Ale to poznawanie swoich emocji i ciała prowadzi do prawdziwej harmonii. Pozwala nam przywrócić homeostazę naszego całego organizmu. Pozwala na stymulację i wzmocnienie pożądanych odczuć, a w efekcie tak upragniony przez wszystkich well-being. Dziękuję za Twoją obecność i poświęcony czas. Zapraszam do wspólnej medytacji i do usłyszenia wkrótce. Zapraszam Cię do subskrypcji mojego kanału i polecania, linkowania, udostępniania wszystkich podcastów. Namaste.